Otrzymałem od burmistrza odpowiedź w przedmiocie złożonej przeze mnie interpelacji dotyczącej kontrowersji związanej ze sposobem czy prób zagospodarowania małego rynku oraz jatek. Co czytamy w odpowiedzi? Powierzchnia małego, powierzchnia jatek, która jest przeznaczona do dzierżawy, całość wynosi osiemdziesiąt sześć i jedna dziesiąta metra kwadratowego. Dla takiej powierzchni burmistrz jeszcze z czasów Andrzeja Pisuli wyznaczył czynsz w wysokości tysiąca pięciuset czterdziestu i sześćdziesięciu ośmiu groszy. Dzieląc tą sumę przez osiemdziesiąt sześć metrów kwadratowych wychodzi nam, uwaga, siedemnaście złotych z okładem za metr kwadratowy w centrum Kazimierza Dolnego. W centrum Kazimierza Dolnego. I w tej odpowiedzi na interpelację burmistrz insynuuje, że to jest wina Pisuli. Tak ja to odbieram. Ciężko zrozumieć intencje poza tym, że pan burmistrz w sposób piłatowy umywa od problemu ręce. Co więcej, jak pisałem w interpelacji, całość oczywiście na bipie, głosy mieszkańców sugerowały, że w Jatkach był przeprowadzony jakiś remont czy przebudowa. Tu w dokumencie burmistrz nic o tym nie wspomina. Miejmy nadzieję, że tak jest. Oczywiście tu nie jest problem, że ktoś remonty robi, absolutnie. Chodzi o to, że by nie okazało się w przyszłości, że będziemy musieli płacić za coś, na co nie, wyda-, nie wy-, nie wyrażaliśmy zgody. Tak może być.
Co jeszcze jest? No generalnie taras, który jest przy jatkach, z tego tarasu nie jest naliczany czynsz, to wchodzi w ogólne koszty całego kompleksu jatek. Panie burmistrzu, dobrze byłoby, aby takie same zasady i kryteria stosował pan wobec innych podmiotów dzierżawiących czy użytkujących miejsca publiczne w naszym miasteczku. Niestety tego nie ma. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. Również przykro mi jest z tego powodu, że pan burmistrz Artur Pomianowski najwyraźniej oszukał nas, radnych, zabiegając o nasze głosy, żebyśmy poparli jego projekt uchwały w sprawie reorganizacji handlu na Małym Rynku. To, że to miejsce wymagało e, ucywilizowania, nie podlega dyskusji. Jednak nie taki, nie o tym była mowa i nie taka sytuacja, i, i nie tak e, miała ta reorganizacja wyglądać. Ale jeszcze nie ma tu żadnej odpowiedzi na przykład na temat innych rzeczy. Zostały posadzone drzewa przy jatkach. Już abstrahuję, że ja nie widziałem takiego zjawiska w przyrodzie, żeby drzewa rosły w betonie. Mamy obraz podobnej sytuacji, jak rosną drzewa na parkingu przy Orlenie. Od siedemdziesięciu lat, od lat siedemdziesiątych praktycznie nie miały przyrostów. Kie bonsai po kazimiersku. I tutaj y, osoby związane z, prawdopodobnie dzierżawcy, bądź osoby związane z Fundacją Wolny Kazimierz, dokonały nasadzeń drzew przy jatkach.
Ale abstrahując od tego no, dość mało roz, ro, rozważonego pomysłu, załóżmy hipotetycznie, co się stanie, jeżeli te drzewa będą miały kilkanaście metrów wysokości. No ci, co mają minimalne jakieś poczucie wyobraźni, to zdają sobie sprawę, że te drzewa będą nawet nie w, w czasie, kiedy będą stare, spróchniałe czy nadpróchniałe, tylko nawet młode relatywnie, kiedy osiągną wysokość kilkunastu metrów, będą realnie stwarzały zagrożenie dla jatek. Dlatego, że no, konary czy cokolwiek w przypadku wichury po prostu zniszczą ten obiekt. Nie mówiąc już o tym, że z chwilą, kiedy drzewa będą miały liście na wysokości budynku, w sposób yy, intensywny będą niszczyły powierzchnię gontu. To chyba nie jest, nie trzeba mieć jakiejś nadzwyra-, nad, w, najwyraźniej niebywałej poziomu intelek-, wyżyn intelektualnych, żeby takie proste rzeczy zrozumieć. Nie wiem, panie burmistrzu, ale w mojej ocenie to jest daleko idące działanie, mało przemyślane. Nie chcę się wyrażać, ale po prostu tak to wygląda. Tak więc prosiłbym, panie burmistrzu, żeby pan jakoś opanował tę sytuację związaną z tym, z tą katastrofą związaną z handlem w ogóle w mieście, a ze szczególnym uwzględnieniem to, o co wnosiłem. Teraz mamy do czynienia, z, jeszcze raz wrócę do opłat. Wyobraźmy sobie sytuację taką, że w tym samym miejscu, w tym samym rejonie dzierżawca inny płaci dwadzieścia jeden tysięcy netto. Tu chodzi konkretnie o rynkową, ogródki, ale znów jest tak, że niektórzy mogą więcej. Dlaczego tak się dzieje? Panie burmistrzu, no ludzie nie są głupi, wiedzą, co pan robi i dla kogo pan robi.
Tu jeszcze wtrącę takie bardzo ważne słowa, które wypowiedziała niedawno na spotkaniu z radnymi przewodnicząca samorządu mieszkańców pani Monika Kubiś-Arbuz, odnosząc się do o, pewnej sytuacji. I mówi mniej więcej coś takiego. Prywatnie ja bardzo lubię tego człowieka, ale tu chodzi o interes społeczny i tak nie powinno być. I słusznie. Ja też lubię i Tomka, i Agnieszkę, ale nie powinno tak być i powinni też również wspólnie z innymi osobami no w jakiś sposób y, zadbać o to, żeby takich dysproporcji nie było. Teraz, proszę Państwa, mamy jeszcze inną sytuację. drugiego grudnia burmistrz ogłosił przetarg ustny nieograniczony na najem części działki jedenaście dwadzieścia cztery przez jeden położonej w Kazimierzu Dolnym przy ulicy Mały Rynek o powierzchni sześćdziesięciu sześciu metrów kwadratowych, czyli dokładnie tyle, ile jedna część jatek, o którym możemy przeczytać w odpowiedzi, pod jedenaście miejsc, tak zwanych straganów, o powierzchni trzy razy dwa metry kwadratowe. I proszę Państwa, te jedenaście miejsc, cena wywoławcza za pięć metrów kwadratowych wynosi trzy tysiące netto. Żeby to porównać, to te dwie skrajności, trzeba by się wyrażać. Niestety nie będę. Niestety mówię, bo trzeba by tu upuścić emocji i powie-, nazwać to po imieniu. To, co wyprawia pan Artur Pomianowski ze swoimi ludźmi. Kazimierz Dolny Jest najbardziej zaniedbanym miejscem i najbardziej szokuje cenami. Tak, najbardziej szokuje cenami. Wszystko albo wiele robi się pod turystów, zapominając o naszych obywatelach. W znacznej części emerytach, rencistach. Od lat zabiegałem o wyznaczenie na Małym Rynku, bo uważałem, że to jest miejsce najbardziej stosowne, chociaż tutaj się nie upieram, można to wyznaczyć gdzie indziej, aby była stała ekspozycja, handel produktami rolniczymi w sprzedaży bezpośredniej od rolników. Po to tylko, żeby radykalnie z-, zjechać z cenami, a ceny by były nieporównywalnie niższe niż e, na straganach czy w sklepie. Produkty rolnicze. Korzystaliby z tego i mieszkańcy, i byłaby to atrakcja turystyczna. Oryginalna. Nie taka, gdzie kupuje się w Biedronce e, owoce i wystawia się do sprzedaży na mieście. Niestety tego nie można się było doprosić. Teraz właśnie prezydent podpisał ustawę o obowiązku wyznaczenia takich miejsc przez samorządy dla rolników. Trzeba ustawodawcy, czyli centralnej władzy, żeby tak oczywiste rzeczy musiały być wdrażane. Jeszcze ostatnia kwestia, postój samochodów. Z jednej strony pan burmistrz zabrania, mówi wprost, tam nie ma handlu, tam nie może być postoju, a z drugiej strony w pewnych dniach jest ten rynek zastawiony dla wybranych. No cóż tu powiedzieć, no panie burmistrzu, ja panu się przypomnę na sesji najbliższej albo komisji. Niech pan się wytłumaczy, bo wie pan, pismo, papier przyjmuje wszystko, ale nie o to chodzi. Pewne kwestie musimy sobie wyjaśnić, po to, żeby, żeby nie było porozumień. Oczywiście jakby pan, panie burmistrzu, był, miał trochę e, więcej elokwencji w tych sprawach zagospodarowania i nie mówię o jakiejś paranoi, która była proponowana, żeby sprzedawać produkty z wozów cygańskich. Tak, to jest pana ludzie tak To panu chcieli wtrącić, gdzie to jest to totalna, skończyło się to totalną kompromitacją, bo nie ma znaczenia, czy mogą ludzie handlować na skrzynkach drewnianych, czy jakichkolwiek. To może być na wozie drabiniastym, na wózku, na czymkolwiek, bo to jest rzecz doraźna. I wtłaczanie ludo, ludziom fake newsów, że to musi wyrazić zgodę konserwator, to jest po prostu kpiną z ludzi. Konserwator niech zajmie się ratowaniem zabytków, a nie e, współtworzeniem jakichś e, abstrakcji, które szkodzą i wizerunkowi lubelskiego wojewódzkiego konserwatora zabytków, i mieszkańcom. Wracając jeszcze do kwestii parkingów, wie pan, no, trzeba być trochę, mieć trochę wyobraźni, ale no, parkingów w mieście nie ma. Nie jest, zgodzimy się tutaj z tezami głoszonymi przez pana ludzi, że trzeba ludzi wyrzucać z miasta, samochody z miasta. No i albo się zaprasza mieszkańców, albo się nie zaprasza yy, gości, czyli yy, turystów. Ale są jeszcze i mieszkańcy, którzy przyjeżdżają do miasta załatwić sprawy. Gdzie mogą stanąć na te pół godziny czy godzinę? Do banku również. To nie jest tak, panie wiceburmistrzu Godlewski, jak pan opowiada, że handel został zlikwidowany, bo tego Kowalski chciał. Tak, ja głosowałem za tymi propozycjami burmistrza, bo on zabiegał o mój głos. I nie jest też tak, że wszędzie na świecie się eliminuje. Może i wszędzie na świecie, ale Kazimierz to jest wszędzie, nie jest to wszędzie na świecie. I trzeba pochylić się nad parkingami. Jakbyście by mieli co, cokolwiek wspólnego z logicznym myśleniem, to można by się pochylić nad tematem na przykład bardzo yy, potrzebnym i jest możliwe na przykład wybudowanie parkingów podziemnych w niektórych miejscach. Na przykład na Małym Rynku, wjazd od Grodarza z tej strony. Wszystko jest możliwe, ale do tego trzeba mieć wyobraźnię. Parkingów w mieście nie ma, nic pan nie robi w tym kierunku, żeby jakoś przynajmniej to, co mamy, ucywilizować. A to, co pan proponuje, że ktoś tam posprawdza i narysuje znaki w to czy we w to, nie rozwiązuje problemu, panie burmistrzu, nie rozwiązuje problemu. To jest znów maska tego, żeby zaciemnić obraz tego, co się w mieście dzieje. Kończąc, proszę wziąć sobie do serca, szanowni państwo, mili państwo, te wartości. siedemnaście złotych za metr kwadratowy w przypadku jatek i trzy tysiące złotych za miejsca pod stragany. W tym samym miejscu i czasie. Jak można mówić o konkurencji? Jak można mówić o równym traktowaniu podmiotów gospodarczych? Burmistrz powiedział dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na sesji. Proszę Państwa, kto jest ważniejszy? Swoi czy obcy? Przy czym swoi to nie znaczy mieszkańcy Kazimierza. Swoi to znaczy rodzina i znajomi królika. Dziękuję za uwagę i proszę, zapraszam do komentowania.